Cześć, witajcie przy Boszu w kolejnym odcinku. Dzisiaj robimy test wyrzutni Soul on Fire o numerze B trzydzieści sześć kreseczka tysiąc siedemset jeden. Jest to wyrzutnia trzydziestosześciostrzałowa, kaliber siedemnaście milimetrów w cenie pi-, około pięćdziesięciu ośmiu złotych. I tak, wyrzutnia ma zdecydowanie podkręcony kaliber siedemnaście milimetrów, bo efekty są naprawdę gęste i całkiem bogate. Szczególnie podobały mi się te złote efekty, które no niestety na nagraniu są niewidoczne. Ale podsumowując, za, jak za około sześćdziesiąt złotych wyrzutnia jest całkiem fajna, całkiem przystępna, myślę, że również warta zakupu. I to myślę na tyle w tym odcinku, teraz trzymajcie się, cześć, Boszu, no i do zobaczenia w kolejnych filmach i kolejnych wyrzutniach. Na razie, elo, yo!